Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj wrócimy sobie do takiego zestawu sprzed kilku miesięcy, czyli upadek helikoptera Hulka z serii LEGO Marvel Avengers. Cena katalogowa tego zestawu wynosi 280 zł bez grosza. Znajdziecie tutaj 482 elementy. Mój egzemplarz przywędrował z Alto, tam traficie go taniej i myślę, że za chwilkę też pokażę Wam kilka rzeczy, dla których warto ten zestaw kupić. Mówiłem co prawda o tym w holu, ale wydaje mi się, że też jest jeszcze jedna rzecz, o której nie mówiłem wcześniej. Być może na to nie zwróciliście uwagi, ale pewnie też część z Was już ten zestaw posiada w swoich zbiorach. Ja go odwrócę jeszcze na drugą stronę. Tutaj będziecie mogli zobaczyć, jak on wygląda pod kątem tych funkcji zabawowych. Mamy ten taki element do wyrzucania Hulka do ataku. Mamy tutaj też takie miotacze groszków, ale nieco inne niż standardowe stud shootery. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć skrzynki, w których znajdują się jakieś takie różnej maści akcesoria. No i to właściwie tyle, a tutaj po prostu zestaw w pełnej krasie w akcji. Mamy tych wojowników Chitauri, mamy Rescue, mamy też helikopter w locie. Dobra, pora zajrzeć do środka, zobaczyć, co dokładnie znajduje się w pudełku. A w środku znalazły się woreczki z numerami od pierwszego do trzeciego. Znalazł się też oddzielny worek z Hulkiem, instrukcja i arkusz naklejek. Najpierw zerknijmy na Hulka. Zwróćcie uwagę, że on tutaj ma dwie normalne dłonie, więc ta rękawica nieskończoności nie jest czymś obligatoryjnym, ale rękawicy będziemy przyglądać się za chwilkę. Całkiem fajny nadruk, mamy ten nano kostium na Hulku, więc to też nie jest taki standardowy Hulk w potarganych gaciach. Warto choćby dla tej dużej figurki ten zestaw sobie kupić. Co do naklejek, tutaj niestety dużo tych naklejek z transparentnym tłem. Nie są to moje ulubione naklejki, jak pewnie wiecie, no po prostu trzeba je bardzo, bardzo ostrożnie naklejać. Co do instrukcji, taka dość gruba jak na niewielki zestaw, ale spoko, że nie ma tutaj podziału na kilka książeczek, gdzie w jednym byśmy budowali na przykład te pojazdy Chitauri, a w drugim helikopter. No i co do worków, myślę, że najważniejsze akcesoria, jakie tutaj się znalazły, to oprócz tych wirników, które rzeczywiście są bardzo ładne, to jest taki transparentny czerwony, mamy tutaj też kamienie nieskończoności. Przy okazji zestawów z serii Avengers Infinity War mieliśmy kamienie, które zbierało się w różnych zestawach. W tym zestawie znajdziemy, jak dobrze pamiętam, chyba 4 rodzaje kamieni, więc za jednym zamachem zdobywamy 4 kolory. Wcześniej musielibyśmy kupić 4 zestawy. Tutaj mamy też tą rękawicę. No i w pozostałych workach są po prostu klocki, które będziemy omawiać sobie przy okazji omawiania zestawu, bo tam już nie ma nic tak istotnego jak kamienie. Wszystko złożone, jest bawialnie, jest ładnie figurkowo, ale czy wszystko jest tak na tip-top? Oczywiście za chwilkę Wam to wszystko pokażę z bliska. Obejrzymy sobie zarówno helikopter, jak i oba pojazdy Chitauri. Zobaczymy też minifigurki, no i będziecie mogli zobaczyć, jak to po prostu wszystko wygląda, czy Wam ten zestaw się podoba. Ja tutaj widzę plusy, minusy, chyba taki standard. Zacznijmy może od Chitauri.
Pojazdy Chitauri są dwa, jeden mniejszy, drugi większy, jeden ze stud shooterami, a drugi bez, tak myślę, że w skrócie można je opisać. Najpierw zobaczmy ten taki, jakby to nazwać, ślizgacz, pewnie to będzie takie idealne określenie. Mamy tutaj właśnie miotacze groszków po bokach, tutaj mamy też jakiś taki niewielki ster. Samo wykonanie całkiem spoko, tutaj w ogóle też ten przód ładnie został ozdobiony na tych skosach naklejkami. Myślę, że w ogóle też te elementy byłyby przydatne do jakichś takich elfickich budowli, więc całkiem spoko. No i tutaj mamy coś, co kojarzy mi się troszeczkę z bazyliszkiem z Wielkiej Sali z Pottera, ale wygląda nieco lepiej. Te takie złote wykończenia razem z ciemnym tanem naprawdę są spoko. Tutaj też ten łeb jest taki obracany, możemy też sobie tą żuchwą w jakiś sposób pokręcić. Tutaj mamy też taki podwójny serek ze sterem, mamy też takie, nazwijmy to powiedzmy, skrzydłami, no i ten taki długi, przegubowy ogon. Ogólnie rzecz biorąc wygląda to nieźle, natomiast też w pierwszej części Avengers te takie właśnie wielkie latające węże, na których Chitauri przybyli, były zdecydowanie większe, no ale jest to w jakiś sposób przeskalowane i nie wygląda jakoś tak źle, a nawet powiedziałbym, że ze wskazaniem na plus. Pora na helikopter. Ogólnie rzecz biorąc jest to model, który po prostu lepiej wygląda na żywo, aniżeli na zdjęciach. On nadal nie jest idealny i cały czas dostrzegam tutaj jeden główny mankament, mianowicie przez to, że on ma tą funkcję wystrzeliwania Hulka, tutaj po prostu jest pusto i kiedy sobie zobaczycie, jak to wygląda, niestety trochę to kłuje w oczy, ale w momencie, kiedy go sobie zastawimy, nie jest źle. Ta tylnia część zdecydowanie wygląda gorzej, brakuje mi tutaj jakiegoś takiego prawdziwego wirnika, statecznika i niestety ten tył wygląda dziwnie. Mamy tutaj jeszcze takie płozy, są też miotacze groszków, ale właśnie takie, a nie te standardowe stud shootery. Przód wygląda ok, tutaj też ta transparentna szybka naprawdę daje radę, mamy tutaj też jakiś komputer, nawet zwróćcie uwagę, że został tutaj w jakiś sposób zaimprowizowany taki fotel dla pilota, więc jest spoko. Myślę, że też plusem na pewno są tutaj te transparentne łopatki w tym wirniku na górze. Mamy tutaj też takie rzeczy, które trochę mi się kojarzą z klasycznym Space, czyli te takie silniki odrzutowe. Same te boczne płaty helikoptera też zostały całkiem fajnie wytajlowane i to zdecydowanie jest ok. Ale w momencie, kiedy umieszczamy sobie Hulka, ta funkcja zabawowa, ja go też tutaj potrzebuję, żeby wam to zaprezentować. Zapinamy sobie tego Big Figa, zastawiamy to wszystko, odwrócę jeszcze płozę, no i tutaj od góry mamy taki guzik, lekko dźwignę helikopter, cyk, Hulk został wystrzelony i rzeczywiście to działa, tylko po prostu powoduje, że zabiera tę przestrzeń, no i to niestety jest takie pustawe. Dodatkowo mamy tutaj też taką skrzynię, w której niestety nic nie ma i też zastanawia mnie, czym są tutaj te elementy, a to są chyba te takie bronie, których używa Black Widow. One w tym zestawie z Black Widow były po prostu zwykłymi barami, a tutaj mamy uchwyty do mieczy świetlnych, które zostały zakończone różdżkami. Dość Niecodzienne rozwiązanie, ale wygląda całkiem ciekawie, więc spoko, że to się pojawiło. Ja jeszcze tą skrzynkę sobie tutaj też odstawię z powrotem. No i tak to się prezentuje, czyli z jednej strony można powiedzieć, że model wygląda całkiem spoko, no a z drugiej jest nieco pusty i nieco ubogi, ale jak się przymknie oko, to nie jest jakiś taki szczególnie zły. Natomiast na pewno jeśli chodzi o zawartość minifigurkową w tym zestawie, tutaj jest bardzo dobrze. Zaczynając od Hulka w tym nano kombinezonie Avengersów, on naprawdę wygląda świetnie. W końcu to nie jest Hulk w potarganych gaciach, który jest cały zielony i tylko mamy jakiś taki właśnie niebieski fragment, który oczywiście ma imitować spodnie. Mamy tutaj też Hulka, który ma na swojej ręce rękawicę nieskończoności. Możemy ją oczywiście sobie zdemontować i wpiąć mu, o, tylko jeszcze usunę tego pina i wpiąć mu normalną dłoń. Natomiast wydaje mi się, że rękawica dodatkowo zawierająca aż 4 kamienie nieskończoności to jest naprawdę sztos. Co do Black Widow, ona też została tutaj ubrana w ten nano kombinezon. Możecie zobaczyć też, ojojoj, ale się przewróciła. Możecie zobaczyć też, jak on wygląda od tyłu. Co do wojowników Chitauri, oboje wyglądają dokładnie tak samo, ale myślę, że zarówno z przodu, jak i z tyłu prezentują się bardzo dobrze. No i na koniec jeszcze minifigurka Rescue, czyli oczywiście Pepper Potts w kombinezonie takim właśnie Iron Manowym. Szkoda, że nie jest to ten uchylany hełm, niestety nad tym ubolewam, ale ja go sobie zdejmę. Zwróćcie uwagę, że naprawdę mamy tutaj całą masę detali na torsiku, na nóżkach, wygląda naprawdę świetnie. Jeśli nie chcecie mieć takiej Pepper, no to możecie oczywiście założyć jej też normalne włoski. Ma tutaj też cały osprzęt, więc można ją ubrać o wiele mocniej te wszystkie elementy kostiumu. Co prawda nie ma alternatywnej twarzki z, wiecie, z narzuconą jakąś taką siatką oprogramowania, które jest wbudowane w kombinezon, ale i tak wygląda to bardzo dobrze i myślę, że taki kombinezon Ironmana zdecydowanie będzie dobrze pasował do mojej kolekcji. Upadek helikoptera Hulka to taki standardowy zestaw z serii LEGO Avengers, nawiązujący oczywiście do Endgame, no bo mamy tutaj konstrukcje, które jakoś mocno nie porywają, ale minifigurkowo naprawdę dzieje się bardzo dobrze. Jeśli chcecie mieć Hulka z rękawicą nieskończoności, na dodatek w nanostroju, czy też Rescue, to zdecydowanie to będzie bardzo dobry wybór. Natomiast jeśli spodziewacie się konstrukcyjnych fajerwerków, no to po prostu możecie tę serię ominąć i iść w kompletnie innym kierunku, bo wydaje mi się, że tutaj raczej stawia się na bawialność, a kolekcjonerzy z kolei znajdą tutaj bardzo dobrze pokazane minifigurki. No to myślę, że chyba najlepiej w skrócie opisałem właśnie ten zestaw. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!